Hej, witajcie bardzo serdecznie z tej strony MasterRafalPL i witamy się kolejnie znowu i jeszcze raz w Shantae and the Pirate's Curse. E, mam dla was do zakomunikowania ostatnio, wiadomo jak się o tym mówi, to od razu wszyscy e, piszą, nie? E, jedna osoba tam napisała, że chciałaby zobaczyć te e, wallpapers, czyli no tapety na e, z ostatni, ostatniego etapu e, Shantae, czyli jak maksuje się Shantae, to są tapety, ale poczytałem trochę w internecie i powiem szczerze, że najlepsza tapeta, która może zostać pokazana na samym końcu gry, a jest ich niewiele, bo niestety na koń na... szukałem jej, żeby ją na przykład zobaczyć, jak to wygląda. Widziałem ją, ale została zrobiona na trzy D S-ie, czyli małym okienku. Ja mogę zrobić na rozdzielczości około... Nie no, mogę zrobić na, na rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p taką tapetę, ponieważ w trakcie nagrywania, teraz to sprawdzę, dobra? Mam nadzieję, że się nic nie zjebało. Mogę zrobić tapetę w trakcie nagrywania, to co teraz jest i e, gdzie to się zapisuje najpierw te tapety? To było najlepsze, bym chciał wiedzieć od razu. Snapshot. Nie chcę snapshota. Tu jest e, screenshot to the desktop. Sprawdźmy, sprawdźmy. Teraz chwilę się nie będę ruszał, bo sprawdzam. Jest. E, mam na ekranie, znaczy na ekranie, na moim pulpicie screenshota, czyli e, no, co jest? Dobra. Jest, e, jest on w rozdzielczości tysiąc dziewięćset dwadzieścia na osiem, tysiąc osiem, tysiąc osiemdziesiąt. E, głębia w barwach i takie tam pierdziółki, to nieważne. Jest właśnie ten, co teraz mamy przed oczami. Zrobiłem sobie screenshota takiej wielkości. Jest w dobrej jakości, nie powiem. Więc mógłbym zrobić e, pod koniec e, nagrywania na przykład, bo po każdym zakończeniu gry jest oczywiście, wiadomo, tam jakieś tam szybkie tam rozpoznanie się, e, wiecie, w e, zakończenie, czyli mow-, ostatnia mowa, tam wiecie, pożegnanie się tam z bossem albo coś, tam przywitanie przyjaciół i inne pierdółki i jest ostatni screen. W tej grze są trzy, trzy screeny. Tak, powiedziałem to trzy. Są trzy zakończenia tak zwane, czyli trzy screeny na sam koniec rozgrywki się pokazują. Trzy różne screeny i każdy z nich jest za każdy etap, czyli jest tak. Ten, co zrobimy prawdopodobnie w przyszłości, czyli, e, screen za przejście gry normalnie, bez żadnego, e, stu, stuprocentowania gry, czyli nie, nie zbierania wszystkich tych, e, Tinkerbudsów i, e, Health Squidów. Jest screen za zrobienie wszystkiego w stu procentach i jest screen za speedrun, żeby ukończyć grę, tylko chyba nie w stu procentach, ale usko-, ukończyć grę, czyli kampanię w mniej niż dwie godziny.
Postaram się zrobić ten, tego screena w mniej niż dwie godziny i pomyślałem sobie tak, że rzucę go jak i na Facebooka, którego założę kiedyś tam. Znaczy, no założę go w końcu. Ale wrzucę to też na DeviantArta. Mam, mam konto na DeviantArcie pod tym samym nickiem, co ten, co, co mój. Jest tam jeden, jeden mały taki arcik, którego pożyczyłem, a w międzyczasie, kiedy będę ten, to lecimy na Frostbite Island. E, podrypałem, czy podrypałem, pożyczyłem sobie jednego gościa, czy jednej babki na DeviantArcie takiego smoka i przerobiłem go na gifa. Całkiem fajnie nawet i wyszło. I po prostu um, wrzucę na DeviantArta w tej największej... Aha, to jest zimno, nie dziwię się. Tak, takie ubranie raczej na zimę nie byłoby najlepsze. A tej nic. A zresztą ona jest fioletowa, to wygląda tak, jakby miała co odmrożenie na całym ciele. I wrzucę tam mm, na to, na, e, na DeviantArta z możliwością downloadu e, tych e, artów. Dodatkowo mogę też rzucić e, animację tańczącej Shantae, tej małej takiej, co tu wylatuje na przykład czasami na lewym dolnym rogu, e, z koło napisu subskrybuj, bo mam, mogę to zrobić, żeby to były gify. Nie ma problemu. Dobra, jesteśmy na, wracając do gry, jesteśmy na ostatniej mapie, na której musimy zniszczyć e, siedlisko złego, złej tej, złej energii. Jest to, e, jest to, jest to, jest to, jest to, jest to, e, no jak widzicie, kurde, zapomniałem słów. Jest to zimowa mapa, na której możemy zrobić coś takiego. A, tutaj gówno. Nie będę łapał wszystkiego. Wiem, wiem, bo wczoraj zrobiłem maksimum wszystkiego z gry, czyli złapałem wszystkich tych Tinkerbudsów i, e, i wszystkie z Hard Squidy zebrałem, więc mam dziewięćdziesiąt siedem procent gry, czyli został mi ostatni boss. Dobra, trzeba podsłuchać teraz rozmowę Barona, Amo Barona z Techno Baronem, którzy mają bardzo zarąbisty plan, jak kurczę tutaj kogoś udupić. W międzyczasie pomyślałem, że pasowałoby mi też tutaj na tej postaci ulepszyć e, miecz, ten kurczę, którym tam się uderza z dołu, bo jest bardzo później efektowny. Zadaje dziesięć obrażeń, minimum, strasznie silny jest, silniejszy ten. Po prostu na, na drugim przejściu, drugim playthrough mam wszystko na maksa. Mam wszystkie, mam wszystkie uderzenia, wszystko na maksa wykupione. Dobra, goście spiskują na to, żeby zniszczyć pałac, pałac sułtana i przejąć kontrolę nad całym e, Scuttle Town. Oczywiście Amo Baron chce to zrobić, tak? Ale ten debil chce oczywiście, o, jak, jak, jak ten, jak jednooki e, Hitler, o, nad całym światem chce panować. E.
Przez to musimy, nie wiem dlaczego my musimy mu e, przynieść e, te, te wszystkie rzeczy, czyli teraz idziemy po radar, czy raczej nie radar, tylko e, idziemy po system namierzania, o właśnie, który musi ten Ammo Baron sobie wpierdzielić do swojej armaty, która jest zlokalizowana na... Dobra, zlokalizowana na... E, w naszym mieście, tak? Bo on robił tam jakieś przeróbki. Fuck, zepsułem. Ciągle jestem przyzwyczajony, że mam już double jumpa. A tutaj nie ma. Nie ma! Fuck. Zrąbałem dlatego, że teraz przydałby nam się sprint, bo będziemy musieli na pewno... Musimy zabić tego wilka. Motherfucker, giń! Okej, i bum, poszli. A, i zepsułem znowu, fuck. Wypadł. O, ale było blisko. E, więc musimy przebiec tam, tu, hop. No głupi psie! Humiliation. Trzeba się napić, ponieważ nie chcę używać auto potionów, które mogłoby, mogą się nam na pewno przydać. Chociaż ostatni boss nie jest trudny z tej mapy. Siema dziadek, co masz do powiedzenia? I e, w tym momencie, kiedy to powiem, więc prawdopodobnie to jest za u mnie, taki mindfuck wam teraz zrobię, bo ja nagrywam najczęściej jeden za drugim filmiki, bo jest was tak mało, że nasze community jest takie malutkie na YouTubie, że nie muszę czekać na wasze odpowiedzi, po prostu nagrywam. I potem jak coś coś do, dopowie na, na YouTubie, to ja po prostu mu odpowiem w komentarzu, a nie... E, dobra, teraz taki myk musimy tu przeskoczyć. E, odpowiem mu na YouTubie, a nie od razu robię, wiecie, przerwę między filmikami, dniówkę. Wy coś odpowiadacie, ja wtedy dogrywam to na, na, na YouTubie, wtedy, żeby mieć takie, wiecie, być in touch na filmikach, tak? Nie no, po prostu jesteśmy, mogę wam odpowiedzieć na YouTubie spokojnie, w komentarzu. Chyba że będzie już was tyle, na, na tyle kupa ludzi, że będzie ciężko odpowiadać na tym, na, e, na komentarzach. Przed na drugą stronę w komentarzach, więc to będę robił wtedy shout out, jak to robią niektórzy z Ameryki, shout out na filmiku, tak? Dobra, do góry, do góry, do góry. Zmierzamy do kryjówki tego debila, tego, tej, tej lizard, tego technobarona. I musimy wziąć ten y, targeting mo fuck! Model na do Scuttletown.
Zajebista muzyczka. A dlaczego mówię, dlaczego mówię o nagrywaniu i takim pierdółkach? Bo w tym momencie, kiedy ja to, ty wyglądacie ten filmik, ja prawdopodobnie nagrywam Ori and the Blind Forest z Xboxa One, które też jest zręcznościówką, ale prawdopodobnie wiecie o tym troszeczkę inaczej. Robię takiego mindfucka, że wtedy, kiedy nagrywam ten filmik, e, ja nagrywam za parę minut, za paręnaście minut nagrywam Ori and the Blind Forest e, i prawdopodobnie wy już ten filmik widzieliście i taki mindfuck, nie? Dobra, ja wiem, gdzie mam iść tutaj w tej mapie, bo robiłem to dopiero wczoraj, tą mapkę całą. E, do, do, fuck, ale fuks. Więc będę wiedział, gdzie iść, żeby szybko to zrobić. I to jest dla mnie dobry, dobry trening, bo jeżeli mam zrobić tą grę na sto procent, na speedrunie, czyli w między, mniej niż dwie godziny i zrobić dla was e, tego screena, będzie bardzo, bardzo miło. E, właśnie dlatego mówiłem, że chciałbym ulepszyć ten miecz, bo teraz, gdybym mu skakał po głowie, zabra-, zabierałbym mu jednym strzałem dziesięć e, damage'a, dziesięć życia, więc on by spadł na trzy cztery strzały. I teraz musiałem go trochę mu po głowie pochlastać. Dobra, to jest tak, że musimy wejść do góry, skoczyć i sru, lecimy. I teraz robią się uniki w powietrzu. A wejdę do dziadka, bo tu jest safe akurat. Siema dziadunio, tak jest, chcę zapisać. Dokładnie i spadamy dalej, lecieć do góry. Musimy się dostać do wytwórni. Wow, wow, ale fuks. Fuck. E, musimy się dostać do... E, nie, że wytwór, mm, wytwórni, ale do miejsca, w którym ten e, Technobaron, czy jak mu tam się zwał, produkuje te wszystkie pierdółki, tak? I ma swojego nowego przydupasa, któremu to produkuje. A prawdopodobnie znając was, to... O, pamiętacie tych gości z pie-, a, nie pamiętacie. A nie, może pamiętacie z Risky Boots. Jak trzeba było Risky Boots uratować. No, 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 leć, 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 dobra. Eee, nowego przydupasa. Przydupasa na pewno poznacie, bo to jest osoba, którą już dobrze znamy. Wow. Aha, ale z bani to was zabrać. Całuśne roboty. To by było bardzo... Gdyby e, przyszłość z Terminatora była prawdziwa i te roboty były na, nas molestowały na ulicy, to by było nie tak śmiesznie, nie? To, że każdy by wolał te e, zabijcie mnie. A co do wracając do Ori and the Blind Forest, e, będę prawdopodobnie nagrywał całą, może serię zrobię z tego, ponieważ gierka jest tak zajebista i bardzo żałuję, że nie mam karty do zgrywania w sześćdziesięciu klatkach, w sześćdziesięciu F P S-ach. Ponieważ gra jest tak zajebista i ma taką fajną e, historię, opowiada, Że szkoda... O, dolecę. Dobra. Szkoda, że właśnie dziadek nie mam tej nagrywarki do sześćdziesięciu F P S-ów. Szkoda, no ale mam nadzieję, że nie ucieknie tego tam aż tak dużo. Gra wygląda ładnie, fajnie się gra i ma bardzo fajną historię. Przynajmniej na początku. A jak będzie dalej, to nie wiadomo. E, bardzo jestem ciekaw, jak mi pójdzie speedrun. Mam nadzieję, że pójdzie mi to za pierwszym razem i dw-, nie stracę pięciu czy sześć, e, sześciu godzin, tylko stracę maksymalnie trzy, cztery, żeby ewentualnie zrobić jakiś ten... Jakbyście zauważyli, doszliśmy właśnie do tego gościa, który produkuje Technobaronowi rzeczy. Jest to właśnie Bolo. Został debil zatrudniony przez to, że nosi okulary. Przypominam, że to są X-ray okulary, czyli prawdopodobnie on teraz widzi, co Shantae ma... nie ma na sobie. Chyba że to nie dzia-, chyba że to nie są aż takie okulary. Przydałby się tak olo-, Właśnie. Propsy dla ludzi, którzy mówią, że takie okulary by nosili na ulicy. Na serio nosiłbyś takie okulary na ulicy? Idziesz na okulary, a tam przychodzi koło ciebie grupka starszych sześćdziesięciolatek. I co wtedy? Nie ma undo. Czy unseen dead. Nie ma, nie ma czegoś takiego jak wykasuj z, z pamięci. Wiadomo, oczy się koncentrują na tych ładniejszych babkach tam czy coś, ale no sorry stary, ludzi jest pełno na mieście. Dobra, daję, on nam powinien dać e, namierzający moduł, czy system namierzający do e, tego miejsca, do ten, do rakiet, do wyrzutni tego Amobarona. Więc e, musimy teraz wrócić do Scuttle Town, niestety, jako ten przydupas, e, czyli ta osoba, która robi dla, wszystko, wszys-, dla wszystkich wszystko. Jest pytanie, czy ja mogę tutaj e, po prostu sobie chodzić. Tam na górze jest Hard Squid, jakby ktoś nie wiedział. He, spoiler. Dobra, mogę użyć... E, tak, mogę użyć Pirate Flare.
Flare activated!
Bang, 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 bang. Gdyby się człowiek uparł, to mógłby nawet i wyciąć niektóre ten artworki z tego właśnie filmiku, bo w tysiąc osiemdziesiąt p byłyby bardzo ładne, lekko rozciągnięte, by nawet nic się nie stało. I wrzucić na ten, na e, DeviantArta, ale nie wiem, czy to byłoby fair w stosunku, wiecie, do producentów tej gry, którzy napracowali się, żeby to wszystko tak ładnie wyglądało i rypać to wszystko, wiecie, o, ktoś sobie sprawdzi, wejdzie sobie na DeviantArta, weź download, nie, i, i tyle, nie, i nara.
Ja dostałem tylko na, no, pozwolenie na nagrywanie tej gry i rozpowszechnianie jej w internecie, czyli YouTube, ale bez przesady, nie mogę sobie robić z niej wszystkiego, co chcę. Tak, masz ten moduł i wiemy, że chcesz strzelić w pałac, chociaż Shantae to słyszała, to i tak tego jakby nie nie, ee, nie zaaplikowała do głowy. Okej, teraz pasuje oddać strzał. Power maximum i te laski. Nie wiem, dlaczego te laski u niego pracują. U jednookiego debila. I ten cwel, który ten olał tą Sky. No, pasuje, może przejdziemy się teraz do Sky, bo jesteśmy akurat przy drzwiach, zobaczyć co ee, co ten, co ona powie. trzy, dwa, jeden i strzał! Poszli! Tak, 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 ty będziesz rządził, tak, wiemy wszyscy, że kurczę, każdy ma swoje... Czemu, man, czemu on ma drabinę na ryju? No okej. I pierdut. Bardzo dobry system namierzający. Teraz wszyscy się dowiecie dlaczego. To ma coś związek z Bolo i z X-ray e, e, okularami. A dlaczego? Ponieważ... E, ponieważ... O, się ziewa. Cały moduł jest zesrany. Jest e, zbudowany, jak tu mówią, na odwrót, do góry nogami i od środka. Znaczy środek jest na zewnątrz. Nie wiem, jak to można zrobić, ale no... Bolo zrobił taki wielki mambaras, że ja pierdzielę. I prawdopodobnie pod koniec gry, jak się pojawi ten e, z, e, sułtan, dowie się, co się stało, to prawdopodobnie niezły syf się stanie. A miałem skoczyć jeszcze do tej, do Sky. Hello.
Men are idiots. Zawsze to mówią wszystkie kobiety, że o, faceci to świnie, a faceci, kobiety to dziwki, się puszczają i takie tam. Jest zimna wojna. Jedni oskarżają drugich. Dobra. Idziemy na Frost, Frostbite Island. Biegniemy do końca mapy i wskakujemy w tą dziurę, aby dostać się do nowego... Fuck. Przebiegnę to, żeby mieć szybciej. B. Eee... Tak, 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 tak. Yeah, poszło. Nie udało się niestety przebiec całej długości, no ale kawałek jest lepszy niż nic. Yeah! I boom, jesteśmy w opuszczonej bazie, opuszczonej Abandoned Factory to jest bardziej opuszczona e, fabryka, a nie opuszczona baza, ale bardziej dla mnie to wygląda jak baza. Dobra, i zaczynamy oczywiście kolej, to jest kolejny dungeon, w którym trzeba znaleźć ostatni już część, to już nie jest część ubioru, to jest już część uzbrojenia Risky Boots. Więc e, mam nadzieję, że go znajdę teraz i w przyszłym filmiku spotkamy się na przed, przedostatnim bossie z całej tej serii. Więc e, możliwe, że znowu... O shit, zapomniałem, że to ten jest. Że znowu moje, moje seria filmików będzie miała trzynaście odcinków, bo ten jest jedenasty, dwunasty będzie z bossem i trzynasty możliwe, że będzie w, w, z głównym bossem, czyli Pirate Masterem, chociaż kto wie, jaki dungeon będzie przy Pirate Masterze, ponieważ nie skończyłem gry na stu procentach, tak jak to mówiłem. Dobra, i wracamy tą samą drogą, którą przyszliśmy. Chować się! Przelotem nad... A mogłem się zrecoverować, ale jestem głupi. Chować się. Lot, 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 lot. Hop. Yeah. O fuck, fuck, fuck. Mm, dobra. Robimy to normalnie, bo tracimy czas. Tracę czas. Znikaj. Pięknie. Sru. I jestem. Dobra, idziemy teraz do drugich drzwi. Otworzyć drzwi. To się, to się wydaje łatwe, nie? Kiedy grało się jednym, jednym save'em. Tutaj trzeba jednak na hamca przejść, bo te będą zaraz tu się... O właśnie.
Wow. Nie ma sensu ich zabijać, bo oni jeszcze wybuchają, robiąc jeszcze większy zamęt mi tu na mapie. Tego pedała bym z miłą chęcią zabił. Dobra, zobaczcie, co się dzieje, kiedy zabijemy takiego robota. Tak, wybuchają i to wszystkie kierunki świata. Więc podziękuję w zabijaniu tego badziewia. Yy, Okej. Przeciwnicy na tej mapie nie są zbytnio wymagający. Są tacy prymitywni, chociaż ci są tacy dziwni. Wow, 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 nie wiedziałem, że oni to mogą zrobić. To było typowe zaskoczenie, kurczę, z gwałtem i, i profanacją pięknego ciała. No ale cóż, stało się, tak? Jak to każdy mówi, no stało się, no, no co mogę zrobić? Dobra, teraz tu jest tak, dwa razy góra, dwa razy dół, góra, dół, środek, środek, środek! Dobra. I przelecieli. Aha! Aha! Eee, nie dogonisz mnie, pedale. Dobra, i tu zaczyna się... Wow, fuck. Tutaj traciłem najwięcej chyba żyć, bo musimy poczekać na ten klocek. Powiedziałem poczekaj na ten klocek. Chodź tu. Skoczyć tu. Teraz tu. I włączyć miecz. Je, jazda. I teraz na pełnej... Nieważne. Lobster tail. Wróć. Tu się przyda na pewno. Tutaj jest kluczyk. Hop, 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 bierz to. Dobra, możemy otworzyć kolejne drzwi, które będą przed nami. Tu, tum, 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 tum. Dobra, nie no, teraz to od razu będzie lepiej. Patrzcie na to. Zbieramy oto ostatni artefakt, jaki nazywam w grze, czyli ryski kanon. Nie wiem, od razu powiem wam, nie wiem, gdzie ona chowa tą armatę, ale patrzcie, jak to wygląda, jak ona skacze. Bez komentarza. A więc lecimy. Bierzemy trochę kasy. Wezmę jeszcze tutaj wejdę. Przyda nam się mapa całego tego dungeonu, bo czemu nie? Dungeon. Lepiej niekiedy, kurde, w polskim słowie powiedzieć dun-, łatwiej powiedzieć dungeon niż yy, katakumby. Fuck. Znaczy katakumby. Katakumby to są catacombs po angielsku, ale dungeon to jest... Yy... O, okej. Teraz muszę zrobić taki myk. O. A, tu cię wziąłem. I mamy drzwi, więc możemy... E...
Moment, teraz musimy w dungeonie wziąć... Tak, musimy tutaj zrobić. Przełączyłem sobie na mapę i zobaczyć. Boom, boom, motherfucker, boom. Teraz mi ktoś napisze w angiel... ten... Dungeon. Brakuje mi słowa, kurczę, po angielsku. Wiem, co znaczy dungeon po angielsku, tylko brakuje mi tego słowa po prostu. Tak dziwnie. Czasami tak jest, że... E, jak jest mleko po angielsku? Wiem, no przecież, no, no to i nagle ci skakuje. Milk, motherfucker! Więc wiecie. Ja bym powiedział, że dungeon to katakumby. Okej, i idziemy powoli do bossa, więc możliwe nawet, że popierdzielę to i zrobimy właśnie na szybko bossa tutaj w tym, tym. Okej, mapa jest taka, że musimy teraz zrobić... Aha, Heart Squid. To wezmę tego Heart Squida, przyda się więcej życia. Na pewno na walkę, na walkę z ostatnim bossem przyda się na pewno. Ui. Wygląda to naprawdę, naprawdę dwuznacznie, kurczę, skok na tej, tej. Tak wygląda dziwnie, zabawnie, tak... Eh. Okej, kolejna rzecz, czyli... Brakuje mi jednego, jednego klucza. Orzesz ty w mordę. Gdzieś nie zabrałem kluczyk. Fuck. Chyba że to jest to miejsce, którego... Nie którego, tylko które ominąłem. Dziadek, zapiszemy sobie grę, bo ponieważ, ale że pasuje, żeby tak było. Chociaż wiem, że na początku mówiłem, że skończymy filmik wtedy, kiedy znajdę e, trzeci, trzecią, ostatnią część z ubioru. Ale tak patrząc teraz stwierdzę, że chyba nie ma potrzeby, bo jest dwadzieścia siedem minut, chociaż z drugiej strony... Hop. Nie wiem, zaraz zobaczę. Iu. Naprawdę, to ułatwia, kurczę, strasznie dużo. Strasznie dużo rzeczy to ułatwia. Przeskoki, uratowanie dupy przed upadkiem. Tam było coś na górze? Ej, no kurde, grałem wczoraj dopiero ten, ten, ten stage. Znaczy ten stage, ten dungeon, no. Kawałek, kawałek gry, no bez przesady, żebym kurde zapomniał już, że gdzieś tu jest klucz do, do zdobycia. Pierdziele, idę. Eee, ucieknę, nie ucieknę. Boom, dostał headshota. Niektóre słowa lepiej brzmią po angielsku, w, nawet i w polskim języku, niż, e, niż w polskim. Dostał headshota, dostał strzał w głowę.
Okej, dziadek, pasuje zapisać, tak? Idziemy dalej. Idziemy dalej, dalej, szybko, szybko. A nie, po co, kurde. Hop. Hop, fuck. Jednak muszę użyć tej tramp, tej, tej. Góra. Góra. Szybki dół. Dół. Góra. Środek. Hop. I tutaj mogę wejść na górę. Po hard squida. I kurczę, nie wiem, gdzie jest kolejny. A wejdę jeszcze tutaj na chwilę. Chociaż nie, to niepotrzebnie. A może... Fuck, naprawdę. Mam teraz taki mętlik w głowie, gdzie jest jeszcze jeden klucz. No brakuje mi jednego klucza. Żeby pójść dalej i w końcu walczyć z bossem. Dobra. Idę do dziadka. Pożegnamy się. Ja zjem sobie właśnie obiad, który mi się właśnie e, został dla mnie przygotowany. I widzimy się w kolejnym filmiku, gdzie będziemy walczyć z bossem, z tego tutaj stage'a, z tego dungeonu. Załatwimy go i ruszymy od razu z kopyta na ostatniego bossa, czy na ostatni prawdopodobnie dungeon, którego zakończymy przed bossem i ostatni filmik będzie o bossie. Boże, Shantae wygląda, jakby dostała taki wpierdziel, że ja pierdzielę. Dobra, gdzie w przypadku się kończy, kończy ten, kończy filmik, więc do zobaczenia, do usłyszenia do jutra. Trzymajcie się ciepło i nara. Hej.